Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego filmu Porady instruktora nauki jazdy. Dzisiaj zajmę się takim tematem. Masz prawo jazdy kategorii B, a nie umiesz jeździć samochodem. Co zrobić? Są takie, słuchajcie, osoby, które mają te prawo jazdy kategorii B, jednakże nie mają wystarczająco dobrych umiejętności, żeby czuć pewnie się na tych naszych drogach. I teraz tak, co taka osoba, słuchajcie, może zrobić? Tutaj w tym odcinku spróbuję Wam troszeczkę pomóc. Co można zrobić, co można przećwiczyć w ramach samokształcenia, co można przećwiczyć dokupując godziny w ośrodkach doskonalenia techniki jazdy. Są takie ośrodki, jest ich dość duża liczba już w Polsce. Ale teraz zanim dojdę do tego, jak to dokładnie można zrobić, no tutaj podzieliłem te osoby, które troszkę boją się jeździć samochodem, mają słabe te umiejętności, na dwie kategorie, słuchajcie. Są to osoby, jedne to są osoby, które na przykład zdawały te prawo jazdy 10-20 lat temu, rzuciły gdzieś te prawo jazdy do szuflady i po prostu nie jeździły samochodem. No teoretycznie mogą wsiąść za kierownicę i jeździć. Jednakże po tych 10, 20 czy 30 latach wszystko zapomnieli, czują się bardzo niepewnie i na pewno wiąże się to też również z dużym stresem. A drugi rodzaj osób to są to osoby, które niedawno zdały, parę miesięcy temu odebrały prawo jazdy i zauważyłem właśnie w internecie, jak czytam różne komentarze, że takie osoby, mimo że te prawo jazdy niedawno zdały, no czują się niepewnie za kierownicą. Czują się niepewnie za kierownicą. I teraz co zrobić? I też dlaczego tak się dzieje, słuchajcie, że oni czują się niepewnie? No często tak, no zdarza się tak, że no zdali ten egzamin dlatego, że na przykład odbywał się te jazdy, ten egzamin odbywał się w małym mieście, gdzie jest mały ruch, małe są skrzyżowania, skrzyżowania są mało skomplikowane. No i też udało im się tak, troszkę mieli szczęścia, udało im się zdać ten egzamin państwowy na prawo jazdy. Ale jednakże oni sami wewnętrznie, sami czują, że no troszkę brakuje, te umiejętności są słabe i się po prostu boją wyjechać gdzieś do większego miasta. Więc co ja tutaj mogę takim osobom, słuchajcie, poradzić, co można zrobić? W związku z tym, że wy macie te prawo jazdy, to mi się wydaje, że warto zacząć te nasze takie samokształcenie, takie doszkalanie od najprostszych spraw, czyli Warto, mi się wydaje, jeździć gdzieś na razie gdzieś tam po wioskach, gdzieś po, aby nie wjechać, słuchajcie, w jakieś duże miasta, Warszawa, Wrocław, tak? I od razu jeździć w tym dużym ruchu, bo się szybko zniechęcimy. Jeżeli te umiejętności faktycznie są słabe, no to może to skutkować różnymi konsekwencjami stłuczki i tak dalej. Więc po co się denerwować? Warto gdzieś wybierać jakieś drogi takie mało uczęszczane i na razie sobie spokojnie jeździć. 2-3 miesiące. Na pewno nie warto schować, słuchajcie, tego prawo jazdy do szuflady i dobra, bo ja i tak nie umiem jeździć. No bo później będzie ciężko wrócić z powrotem, wziąć te prawo jazdy i po takich 2-3 latach znowu siąść za kierownicą. Jeżeli już żeście zdali te prawo jazdy, warto to ciągnąć do przodu i nie poddawać się, słuchajcie, i się nie poddawać. I co ja takim osobom na samym początku mogę tutaj zaproponować? Zarówno tym, co mają te prawo jazdy od paru miesięcy, a również tym osobom, które praktycznie muszą się prawie że od początku uczyć kierowania pojazdem. I zacznę może tak. Najlepiej to będzie, jak to Wam, słuchajcie, rozrysuję. Rozrysuję. To bardziej będzie nawet pomocne osobom, które słuchajcie, te prawo jazdy mają już od 20 lat i nie jeździli tym samochodem. No to wtedy, słuchajcie, zaczynamy od początku. Od początku. Co mogę Wam zalecić? Podstawy, czyli nauka ruszania, tak? Nauka zmiany biegów, co jest bardzo fajnym ćwiczeniem, które powoduje, jest takie ćwiczenie, które powoduje, ja to robię z kursantami w tej początkowej fazie szkolenia, gdzie efekty szkolenia są wysokie i nabędziemy tych umiejętności w krótkim czasie, bo to też jest ważne, tak, żeby tutaj w krótkim czasie nabyć spore umiejętności. Słuchajcie, na każdej drodze gdzieś tam znajdziecie jakieś boczne drogi. W większości dróg są słupki. Są tak słupki. Słupki, słuchajcie, są co 100 metrów, co 100 metrów, jeden słupek od drugiego. Więc najprostszą sprawą jest ustawienie tego samochodu sobie, nie? Mamy jakąś tam drogę, mamy te słupki. Ustawienie tego samochodu i taka nauka ruszania, czyli jedynką ruszyliśmy, zmiana na dwójkę i zatrzymujemy się przy następnym słupku. Czyli co słupek, to się zatrzymujemy. One są właśnie w takiej fajnej odległości 100 metrów, że spokojnie ten kursant jest w stanie te zadanie tutaj wykonać, czyli jest jednocześnie nauka ruszania, rozpędzamy, słychać silnik, dwójeczka i zatrzymujemy się, co też jest ważne, słuchajcie, zatrzymujemy się na wysokości tego słupka, czyli żeby już ten ktoś, kto nie jeździł 20 lat, na pewno nie będzie dla niego łatwe zadanie. Na to warto poświęcić po godzince, przez parę dni, nawet 5 godzin, słuchajcie, bo naprawdę warto, szczególnie właśnie dla tych osób, co są początkujący, jeśli chodzi o to, że no 20 lat, jak ktoś nie siedział w samochodzie, to będzie miał problemy nawet z takim elementem. Nawet z takim elementem. I warto tu na to poświęcić nawet 5 godzin, czyli 5 dni pod rząd po godzince, nie więcej, żeby efekty szkolenia były wysokie. I ćwiczymy ten element tylko i wyłącznie, aż do perfekcji. Że my zatrzymamy się tym samochodem ani nie za słupkiem, ani nie przed słupkiem, tylko tam, gdzie chcemy. A gdzie chcemy? Na wysokości tego słupka. Do czego to się później nam przyda, słuchajcie? To nic innego nie będzie jak później linia ciągła, tak, linia przerywana, tam gdzie będziemy musieli ustąpić przed sygnalizatorem, musimy się zatrzymać w tym miejscu, w którym my chcemy, a nie przypadkowo naciśniemy hamulec i albo za wcześnie później trzeba dojeżdżać, albo za późno. Także bardzo fajne ćwiczenie. Ja to ćwiczę z kursantami na początku, daje duże efekty. Praktycznie po 3 godzinach ten kursant już ma dość dobre umiejętności ruszania, zmiany biegu i zatrzymania się w tym miejscu, w którym on chce. Także to jest takie pierwsze ćwiczenia. Polecam dla tych osób, które naprawdę długo nie jeździły samochodem, z 5 godzin. No te osoby, które już parę miesięcy temu zdali ten kurs, to w ramach przypomnienia, żeby nie gasł nam ten samochód, słuchajcie, na tym skrzyżowaniu, nie było tych nerwów, to musimy mieć opanowane. I dopiero później możemy jechać, słuchajcie, gdzieś tam na miasto sobie, bo wtedy nie ma trąbienia, nikt na nas nie trąbi, bo my wiemy, jak ruszać, tak? No ale to trzeba niestety setki razy powtórzyć te elementy. Czyli dla tych, którzy już mają te prawo jazdy od 2-3 miesięcy, no to tutaj 5 godzin to będzie stanowczo za dużo. Wydaje mi się, że nawet godzinka, dwie wystarczy i tyle, nie? Później przechodzimy do dalszych elementów szkolenia. Co jeszcze mogę Wam, słuchajcie, polecić? To jest naprawdę bardzo fajny sposób. Ja to ćwiczę z kursantami i w krótkim czasie nabywają dużych umiejętności. Nabywają dużych umiejętności, słuchajcie. Następny sposób, co my możemy jeszcze zrobić? Co możemy zrobić? Możemy, słuchajcie, no bo teraz tak, gdzie to możemy ćwiczyć? No bo tak, prawo jazdy teoretycznie mamy, nikt nam nic nie zarzuci, możemy nawet sami jechać, ale może faktycznie warto wziąć kogoś z rodziny, tak? Jeżeli jest to młoda osoba, zdała niedawno prawo jazdy, no to warto wziąć tego tatę, tak? I z nim pojechać tym samochodzikiem, gdzieś znaleźć miejsce w pobliżu swojej miejscowości, gdzie można sobie ćwiczyć, jakiś plac.
Czasami są jakieś place już po supermarketach, które już są zamknięte, tam nikogo nie ma. Możemy sobie tam podjechać auto. Na pewno znajdziecie gdzieś w pobliżu swoich miejscowości takie place, jakby można powiedzieć, manewrowe, tak? I sobie tam ćwiczyć. Mamy prawo jazdy, nikt nam nic nie zarzuci. Można wziąć tą bliską osobę, żeby się czuć pewniej, bo zauważyłem w komentarzach, że niektóre osoby się nie czują pewnie, a jak jednak ktoś jest z boku, zawsze jest ten hamulec ręczny, zawsze może pomóc gdzieś tam, pomóc kręcić tą kierownicą, więc tutaj no warto kogoś wziąć do pomocy, tak? Doświadczonego jakiegoś kierowcę. Na zachodzie jest to normą, tak? Na zachodzie jest to normą, że rodzice, dziadkowie, rodzice pomagają tym osobom, które dopiero co zdały te prawo jazdy. Także część krajów ma nawet takie rozwiązania, słuchajcie, że ileś tam miesięcy trzeba jeździć z tą osobą, która ma te prawo jazdy, ileś tam lat jest po prostu kierowcą doświadczonym. Także my tutaj też możemy to sami sobie zastosować. I teraz co Wam polecę? Co Wam tutaj polecę, żeby bardziej panować nad tym samochodem? To są, słuchajcie, takie podstawy. To są takie podstawy. Bardzo fajną rzeczą jest coś takiego jak, no bo teraz tak, wzięliśmy na tym placu, pojechaliśmy na ten plac, ale co? No warto wziąć, słuchajcie, mam tu w ręce cztery opony. Zwykłe opony jakieś można wziąć, zimowe na przykład, tak? Gdzieś tam w garażu zawsze znajdziecie, że nawet jakby gdzieś uderzycie tym samochodem, tak? W czasie tych ćwiczeń, to się po prostu nic nie stanie, tak? I takim fajnym ćwiczeniem jest robienie ósemek, tak? Robienie ósemek. Mamy opony, mamy samochód. Najprostsze ćwiczenie, oczywiście na samym początku wydaje się to bardzo proste, tak? I tu sobie co ćwiczymy. Z jednej strony jeździmy tym samochodem w kółko, słuchajcie, do tego dochodzą kierunkowskazy tu przy skręcie. Ja też tak ćwiczę z kursantami, bardzo fajny element. Później z drugiej strony, żeby było odwrotnie. I też mi się wydaje, że godzinka jednego dnia, godzinka drugiego dnia powinno wystarczyć. Co to daje? Tutaj jest to bardzo dobre ćwiczenie właśnie dla tych osób, którzy na przykład nie siedzieli za kierownicą od 10 lat, tak? Czy 20 lat, bo oni naprawdę, dla nich to też będzie trudne, bo oni już to wszystko zapomnieli, cały ten kurs i co tam się działo. Dlatego bardzo fajne ćwiczenie. Do tego dochodzą, pamiętajcie, tutaj kierunkowskazy, później tu skręcamy, to ten kierunkowskaz, tak? I tak się bawimy w kółeczko, nie? 30 minut w jedną stronę, 30 minut w drugą stronę. Później następnym elementem, jaki ja ćwiczę z kursantami, jest troszeczkę już trudniej, jak już dobrze opanujemy tą ósemkę do przodu, słuchajcie, to robimy już troszeczkę trudniejszy element. A jaki? Ósemkę do tyłu, do tyłu. Ja zauważyłem, że nawet kursanci, słuchajcie, którzy Parę godzin dopiero mają do czynienia z samochodem, ta ósemka do tyłu dość szybko zaczyna im wychodzić. A no bo ktoś powie, po co taka ósemka do tyłu, nie? No bez sensu, nie? Słuchajcie, ta ósemka do tyłu, co nam daje takie ćwiczenie? Co nam daje takie ćwiczenie? Że my wiemy, w którą stronę kierownicą skręcić, żeby jechać w prawo bądź w lewo. W prawo bądź w lewo. Czyli my już wiemy, w którą stronę, nie zastanawiamy się, w którą. A to też trzeba się nauczyć, bo tu już wtedy jest odwrotność. I zauważyłem, że tym kursantom początkującym po paru minutach zaczyna to wychodzić. I naprawdę choćby 20-30 minut, bo tu nie za dużo, bo nam się zakręci w głowie, to też jest bardzo męczące i ćwiczenie, powoduje to, że efekty są bardzo duże, bo co to nam daje później? Później co nam daje? To nam daje, że my jak już przy tych trudniejszych elementach w ruchu drogowym, gdy stosujemy parkowania, gdy jest potrzebne właśnie te pomyślenie, w którą stronę przy zawracaniach, tak? Zawracanie na 3, powoduje to, że my wiemy, w którą stronę kręcić tą kierownicą, aby te właśnie auto skręciło w prawo bądź w lewo. I te ósemki, te ćwiczenie nam to daje. Ja to ćwiczę z kursantami. Widzę, zauważyłem, że nie wszyscy to robią. Ja to ćwiczę i widzę efekty tego, słuchajcie, prostego ćwiczenia. I tutaj zalecam to osobom, które naprawdę nie mają tych umiejętności, dawno nie jeździły tym samochodem, żeby sobie takie ćwiczenie zrobić, nie? Czyli też nie za długo, nie? Nawet po 20 minut, powiem szczerze, bo naprawdę jest to dość trudne ćwiczenie. Jak uderzymy gdzieś tam lekko, tak, tu w luster, bo to, a tu jeszcze jest co? Umiejętność, słuchajcie, obserwacji tego toru jazdy, tak, przez lusterka, tak, bo ten kierowca nie zawsze będzie się odwracał, tak, on tutaj będzie jechał i będzie widział w tym lusterku tą oponę, ja w ten sposób tak uczę. Później tu zawraca, no tu se patrzy, a później patrzy w tym lusterku, szuka tej opony, tak, naprawdę bardzo fajne ćwiczenie i przydaje się to później w manewrach w ruchu miejskim, tak, przy parkowaniach, przy zawracaniach na 3, naprawdę fajne ćwiczenie, polecam to.